Koniec lat czterdziestych. Ulice moskiewskich przedmieść były w większości wybrukowane kostką. Domy były głównie drewniane, a murowane budynki należały do fabryk, zakładów przemysłowych i instytucji państwowych. Tylko sporadycznie można było spotkać murowane domy mieszkalne. Do zniesienia kartek żywnościowych i reformy pieniężnej pozostał rok. Dopóki pieniądze nie miały większej wartości, korzystano z kart limitowych, specjalnych talonów i kwitów. Szczęśliwcy wymieniali je na specjalnych bazach na odzież, obuwie czy płaszcze ściśle według listy wskazanej w talonie. Rzeczy te trzeba było dodatkowo opłacić. Zdobycie odzieży było trudne. Na przykład rajstopy czy kalesony były wówczas nieznane. W mrozy kobiety zakładały pod flanelowe spodnie męskie kalesony. W wilgotną pogodę damskie nogi chroniły przed wilgocią gumowe buciki, które noszono na materiał przypominający kalosze. O ciepłych kozakach nikt nawet nie marzył. W tym czasie do Moskwy napływały listy od mieszkańców innych miast. Na przykład mieszkańcy Gorkiego pisali, jak bardzo męczące jest to gadanie w gazetach i w radiu o dobrym życiu. Mieszkamy w brudnych mieszkaniach, zarabiamy grosze, z których prawie połowę zabierają podatki. Sklepy są puste, a na rynkach wszystko jest drogie. Podpisanie dokumentów na miesiąc pracy bez wynagrodzenia odbywa się pod przymusem. Nie podpiszesz. Zatrzymają cię w warsztacie po godzinach na kilka dodatkowych godzin i nie wypuszczą. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku odbyła się pierwsza powojenna parada sportowców. Uczestników zakwaterowano w koszarach wojskowych. Dyscyplina była bardzo surowa, a codzienne wyczerpujące treningi odbywały się regularnie.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku zniesiono kartki żywnościowe. Sklepy wypełniły się towarami, ale podstawowe produkty, takie jak mydło gospodarcze, olej roślinny czy jajka, nadal nie były dostępne na półkach. Sprzedawano je tylnymi drzwiami sklepów, zwłaszcza przed świętami. Co roku przed majowymi świętami ludzi zmuszano do podpisywania się na tak zwane pożyczki na rozwój gospodarki narodowej. Wielu pracowało za darmo na sobotnikach lub oddawało swoją miesięczną pensję, ale najczęściej przez cały miesiąc pracowano bez wynagrodzenia dla dobra kraju. Budownictwo mieszkaniowe w Moskwie nabierało tempa. Powstawały nowe domy, ale kolejki na poprawę warunków mieszkaniowych pozostawały długie. Ludzie stali w tych kolejkach latami. Jednak z każdym rokiem pojawiały się nowe budynki, a życie stopniowo się poprawiało. siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Moskwa obchodziła swoje osiemsetlecie. Było to wyjątkowe święto. Kreml ozdobiono światłami, a w Parku Kultury imienia Gorkiego odbył się karnawał. Obozy pionierskie stały się nieodłączną częścią życia dzieci w powojennych latach. Rodzice wysyłali swoje dzieci na lato do obozów. Obozy były skromne, ale oferowały rozrywki i zajęcia dla dzieci. Mimo skromnych warunków, dzieci odnajdywały radość w kontaktach z rówieśnikami i prostych przyjemnościach. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku doszło do ważnych zmian w systemie edukacji. Szkoły przestały być podzielone na męskie i żeńskie, stając się koedukacyjnymi. Obozy pionierskie również zaczęły przechodzić na mieszane grupy, co odzwierciedlało nadejście nowej epoki. I życie zaczęło zmieniać się dosłownie na oczach ludzi, jakby oddychanie stało się łatwiejsze. Radziecki człowiek po raz pierwszy zaczął myśleć o sobie, o swoim wyglądzie, o małych radościach codziennego życia. Na wzgórzach Lenina kończono budowę monumentalnego budynku Moskiewskiego Uniwersytetu Państwowego, symbolu nowej epoki wiedzy i postępu. Młodzież, byli frontowcy i dzieci wojny wchodziły w dorosłość z entuzjazmem i nadzieją, zdobywając wiedzę potrzebną do budowy szczęśliwej przyszłości.
Współczesna rzeczywistość również oferowała swoje drobne radości. Sklepy zaczęły wypełniać się towarami, na witrynach pojawiły się niezwykłe materiały – kriposatyna, tiual, sztruks. Ludzie nawet w powojennej skromności zaczęli cieszyć się tym, co posiadali. Paradoksem czasu pozostawał jednak brak podstawowych produktów. Reklamowano jesiotry, balyki i wina, ale mydło gospodarcze czy olej roślinny wciąż zdobywano tylnymi drzwiami. W tym samym czasie organizowano wielkie wydarzenia, takie jak Wszechzwiązkowa Wystawa Rolnicza. Uczestnicy podziwiali osiągnięcia socjalistycznej pracy, ogromne byki, świnie i barwne pawilony. Jednak za pięknym obrazem kryli się ludzie żyjący bez luksusu, z rękami zniszczonymi ciężką pracą. Na ulicach miasta zmieniały się twarze. Ludzie po raz pierwszy od wielu lat pozwalali sobie na odprężenie, cieszyli się przyrodą, odpoczynkiem i spotkaniami z przyjaciółmi. Park, działka lub nawet zwykły spacer za miasto stawały się symbolami nowego życia. Latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku miało miejsce wydarzenie, które zmieniło wizerunek Moskwy – Światowy Festiwal Młodzieży i Studentów. Tysiące ludzi z całego świata zjechało do Moskwy, co nadało miastu zupełnie nowy oddech. W oczach mieszkańców życie wypełniło się jasnymi kolorami. Dla prostych mieszkańców, takich jak budowlańcy, lato było czasem pracy. W tamte wakacje wielu młodych ludzi po raz pierwszy doświadczyło, co znaczy być dorosłym. Pracowali fizycznie, rozładowując cegły na budowach. Była to ciężka praca, ale każdy dzień przynosił widok rosnących murów nowego budynku. To napełniało dumą. Byli częścią zmian. Te zmiany wydawały się czymś niezwykłym, szczególnie gdy pamiętało się, jak ciężkie było życie zaledwie kilka lat wcześniej. Wojna pozostawiła swoje ślady, ale radziecki człowiek patrzył w przyszłość, budował, tworzył i marzył. Nawet jeśli otaczały go ruiny i niedostatek, w sercu każdego tliła się nadzieja. Odwilż lat pięćdziesiątych dała ludziom możliwość poczucia się prawdziwymi, wolnymi, szczęśliwymi. Na zawsze pozostała w pamięci jako czas przemian. Czas, gdy zwykły człowiek mógł marzyć i wierzyć w lepsze jutro. Miną lata, wiele się zmieni, ale obraz tych pełnych życia, wielonarodowych ulic, wypełnionych radością i światłem, pozostanie symbolem nadziei i wiary w lepszą przyszłość.